Dany jest trójkąt ABC, w którym AC jest równe BC, natomiast kąt ACB jest równy 80 stopni, zaś AD jest dwusieczną kąta BAC i punkt D należy do boku BC. Wówczas miara kąta ADB jest równa. Narysujmy sobie całą tą sytuację. Ja już tutaj narysowałem trójkąt równoramienny, w którym będziemy mieli wierzchołki A, B, C rozłożone w taki sposób. No i zgodnie z treścią zadania AC musi być równe BC, czyli AC jest równe BC, te odcinki mają równą długość, nasz trójkącik ABC jest równoramienny. Oznaczamy kolejne dane. Kąt ACB jest równy 80 stopni, ACB, czyli kąt przy wierzchołku C ma miarę 80 stopni, zaś AD jest dwusieczną kąta BAC. BAC to jest ten kąt, czyli chcemy poprowadzić taki odcinek z wierzchołka A, aby podzielił nam on ten kącik na dwa kąty o równej mierze. O, może niech to będzie mniej więcej jakoś tak, czyli tutaj wypada nam punkt D. No i chcieliśmy osiągnąć taki efekt, aby ten kąt tutaj miał taką samą miarę jak ten kąt tutaj. Może oznaczymy je sobie jakoś, to jest alfa i to również musi być alfa. Co my musimy zrobić? Musimy ustalić, jaka jest miara kąta ADB, czyli tego kąta tutaj. To jest nasz szukany kąt. Może go oznaczmy sobie, nie wiem, przez beta na przykład. No i teraz musimy się jakoś do niego dobrać, wykorzystując te informacje, że te dwa kąty są równe, że cały ten kąt przy wierzchołku A jest równy kątowi przy wierzchołku B. O, możemy tą informację od razu teraz jakoś wykorzystać, ponieważ tu mamy alfa i tu mamy alfa, cały kąt przy wierzchołku A ma miarę 2 alfa, to jest trójkąt równoramienny, czyli ten kąt musi być taki sam jak ten, czyli ten kącik przy wierzchołku B ma miarę 2 alfa. No i jeszcze mamy informację taką, że ten kąt przy wierzchołku C ma miarę 80 stopni. Korzystając z tej informacji możemy teraz tak naprawdę wyliczyć, ile jest równe alfa, ponieważ wiemy, że suma miar kątów w dowolnym trójkącie jest równa 180 stopni, czyli alfa plus alfa plus 2 alfa plus 80 stopni musi być równe 180 stopni. Napiszmy zatem, że tu są dwie alfy i tu dwie alfy, czyli łącznie mamy 4 alfy plus jeszcze 80 stopni musi być równe 180 stopni, czyli 4 alfa jest równe 180 minus 80, czyli 100 stopni, zatem alfa musi być równe 100 na 4, 25 stopni.
Możemy teraz przejść do rozpatrzenia kątów tego trójkąta ABD. No i widzimy, że mamy ten kąt alfa. On ma miarę tutaj, napiszę może 25 stopni. Tutaj mamy kąt o mierze 2 alfa, czyli 2 razy 25, czyli 50 stopni. No i teraz z tych dwóch informacji z trójkąta ABD możemy bez trudu obliczyć miarę kąta beta, ponieważ te trzy kąty muszą się sumować w sumie do 180 stopni, czyli 25 stopni plus 50 stopni plus jeszcze kącik beta, to musi być w sumie równe 180 stopni, czyli tu mamy 75 stopni plus beta równa się 180 stopni, czyli wychodzi na to, że beta jest równe 180 stopni minus 75 stopni, czyli to wychodzi 105 stopni. Zatem odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź A.